Depozyty III Rzeszy. Tysiące hektarów, setki tajemnic. Zadaniem badacza historii jest wątpić i stawiać pytania. Nazistowskie zagadki. Odpowiedzi szuka w swym serialu Krzysztof Szpakowski i jego goście.
15 września 1943 roku spotykają się Albert Speer, minister uzbrojenia III Rzeszy, Xaver Dorsch, szef centrali OT i nadinspektor budowlany Leo Miller. Trzej mężczyźni odbywają naradę nad podjętą już decyzją o budowie kwatery głównej na Dolnym Śląsku przez Führera. Wkrótce, 1 listopada, w Górach Sowich ruszają prace. Budowa nosi kryptonim Riese, czyli Olbrzym. Prace przy tym kompleksie były jednym z największych przedsięwzięć budowlano-górniczych II wojny światowej. W mocno pofałdowanych, zalesionych Górach Sowich zaczęły powstawać potężne, podziemne, odporne na bombardowania pomieszczenia dla Hitlera i jego starannie wyselekcjonowanych towarzyszy. Budowano bunkry i podziemne fabryki, w których pracowano nad najbardziej tajnymi projektami, a także bazy, z których planowano przeprowadzenie globalnego ataku na cały świat. Projekt miał powstać na bazie już istniejących w Górach Sowich kopalń, podziemnych zakładów i różnego rodzaju obiektów tajnych wybudowanych tu przez Niemców już w okresie międzywojennym, po dojściu nazistów do władzy. Sercem przedsięwzięcia miało być olbrzymie, nowoczesne na tamte czasy centrum przemysłowe w Molke, czyli dzisiejsza Fabryczna w Ludwikowicach.
Molke, kolejna podbudowa, kolejny element Riese. Kanał, który prowadzi bezpośrednio, jest zresztą kilkaset metrów od Muchołapki. Tym kanałem można dojść pod Muchołapkę, można dojść pod elektrownię, można dojść pod biurowiec dyrekcji. Łącznie tych korytarzy w tej chwili jest zinwentaryzowanych około 3 km. Nie wszystkie są udostępnione, nie wszystkie są jeszcze wyczyszczone. Wszystko przed nami, ale w każdym razie są i tak wyglądają, jak tutaj widać. Oczywiście zapraszamy do Molke, bo jest to bardzo ciekawe miejsce. To jest parę hektarów takich budowli, jak tutaj w koło widać. Dosłownie co kilkadziesiąt metrów znajduje się albo bunkier zewnętrzny, albo właśnie jakaś studzienka, jakiś tunel do przejścia i tak dalej. To wszystko jest przed nami. Jest to na pewno moim zdaniem najciekawsze miejsce i kryjące najwięcej tajemnic. Do późnych lat 50. Rosjanie właściwie nie dopuszczali tutaj nikogo do tego miejsca.
Spenetrowali te obiekty. Coś zostawili, nie wszędzie weszli. Tam, gdzie oni nie weszli, wejdziemy my.
Tu, obok kopalni, elektrowni i kilkunastu innych zakładów mieściła się tajna fabryka Nobel Dynamit AG. Rozbudowano ją w 1939 roku na kilku podziemnych poziomach, na bazie zamkniętej i zaadoptowanej na jej potrzeby kopalni węgla kamiennego Wacław. Był to potężny podziemny obiekt przemysłowy, tajna fabryka broni, materiałów wybuchowych oraz według niektórych badaczy centrum badawcze odpowiedzialne za Wunderwaffe.
Górnicy idą w stronę kopalni.
Na początku lipca 1930 roku w rejonie szybu Kurt w Jugowie doszło do katastrofy. Zginęło 151 górników. Kopalnię zamknięto na 3 lata.
Kopalnię wraz z elektrownią i zabudowaniami przejmuje fabryka Alfred Nobel Dynamit AG Molke i jej nowi, nieciekawi właściciele.
W marcu 1933 roku partia Adolfa Hitlera dochodzi do władzy i zgodnie z wcześniej składaną deklaracją naziści już pod swoją kontrolą ponownie uruchomili kopalnię Wacław. 6 lat później pod pretekstem dużego zagrożenia wyrzutami gazów kopalnia została przez Niemców zamknięta. Obiekty po zlikwidowanej kopalni ówczesna władza zajęła na potrzeby przemysłu zbrojeniowego III Rzeszy. Pracę rozpoczęła fabryka amunicji, będąca częścią kompleksu Alfred Nobel Dynamit AG. Na terenie Molke nazistowskie władze stworzyły na potrzeby fabryki amunicji prowadzony przez organizację Schmelt obóz pracy dla polskich Żydówek. 1000 więźniarek zajmowało się przymusową pracą w fabryce. W 1941 roku w bezpośrednim sąsiedztwie kopalni w rejonie obecnej ulicy Fabrycznej powstał drugi obóz pracy. Oba stały się filiami AL Ludwigsdorf I i AL Ludwigsdorf II obozu Gross-Rosen. Krzysztof Szpakowski dotarł do pierwszego i ostatniego więźnia oraz przymusowego pracownika tajnej fabryki w Ludwikowicach. Jan Latański jest jednym z ostatnich żywych świadków historii. Spędził tu 3 lata. W rozmowie z badaczem historii opowiada o budowie obozu dla więźniów w miejscu obecnego boiska. Wspomina również, że każdego dnia z innymi więźniami ponad kilometr pokonywali piechotą do pracy do tajnej fabryki amunicji.
Tutaj tak, to mieliśmy magazyny odzieżowe tak zwane, bo co znaczy tydzień to wymieniali ubrania.
Odbywały się
Bo dlatego, że jak człowiek zaczął zdejmować, to dusił się normalnie od tego trotylu, od tych nitropenta, pikryna i trotyl. To były trzy środki, to ja pamiętam dobrze.
Tutaj przez środek szła pas taki, to znaczy jak taśma.
Mhm.
Po jednej stronie siedziały niewiasty, po drugiej stronie tak samo. No i wagi były i oni brali, trop przechodził, ten trotyl i nasypywali formy takie specjalne, były stalowe, wszystko było ładnie poukładane.
Mhm. Tak.
I jak już nasypali wszystkie, to wjeżdżał wózkiem tutaj do tego, tu był na ścianie licznik i on tylko za korbkę zakręcił, dochodzi strzałka do jak powinna być i koniec.
To trafiało. Tak.
Zobaczył i wycofał prędko, bo ja jakby przetrzymał dłużej, mogło eksplodować.
Ale prasy były z drugiej strony, za tymi śluzami.
Prasy były z tamtej strony, przez otwór wózek wjeżdżał tutaj do tego, tak, i od razu na stanowisko na prasę.
Do prasy?
Na stole stał, to specjalne były stoły, kładł i naciskał na tego, jak tam zakręcił korbką, to wtedy suwak uderzał w dół i zgniatał tą, tak jakby cegłę wybrał.
Tak, tak, tak.
No i na tym on koniec.
I później wasze zadanie polegało na tym, żeby to uprzątnąć za każdym razem, tak?
Uprzątnąć, wyrównać teren, żeby wiedział, jak znów później rozłożyć te kostki trotylu i żeby to wiedział.
Aha.
No.
I sprawdzał, jaka jest siła tego, tak, jak głęboko.
Tak, jaki w głąb idzie i jak na wstecz, wszystko tego.
Aha. I cała amunicja, która była robiona w zasadzie tutaj w Dynamit Nobel, tutaj była testowana, tak?
To przywozili tutaj. Tak.
I co? I tutaj z tego, co pan mówił wcześniej, praca, właściwie więźniowie byli wysyłani za karę, tak?
Przeważnie za karę. To w niedzielę my te równali te miejsca. To przeważnie tam za przewinienie tam byle czego.
A, to tak.
No.
Zamiast polskiej niedzieli wychodzenia na przepustkę, to była tutaj praca.
Tak. Tak, to się przychodziło tu i już mieli spisane na wartowni miał numery pospisywane.
I była niemiecka niedziela. Tak, tak.
Przychodzili, jak było tam tego, to brali ich i to dawali te pancerfaust. I stała płyta stalowa, tam może 15 centymetrów.
Stalowa? Mhm.
No i oparta była i stanął sobie dziadziuś taki, wziął no pod pachę, przymierzył, łups. To nie to, że to przebił na wylot, tylko normalnie, gdy doleciał ten pocisk do tej płyty, to przepalało to na głowę, na wylot.
Mhm. To czołg było w stanie przepalić też.
No to na pewno.
Pracował pan tutaj 3 lata. Była na tym chłodnia wybudowana, czy nie? Budowana.
Nie, nie było, tu nic nie było, żeby wyżej było. Tylko tak jak jest teraz, tak było przedtem.
I to miejsce było strzeżone jakoś szczególnie?
Strzeżone to jak nie bardzo było strzeżone, bo zaraz na przeciwnej stronie była strażnica tych Werkschutzów tak zwanych, strażników fabrycznych. No.
Bo to było najbardziej strzeżone miejsce w całej.
Tak, tak, tu nie wolno nam było przechodzić ani nic, absolutnie.
To co, ja się bardzo cieszę i dziękuję panu serdecznie.
Ja dziękuję za miły.
Myślę, że się spotkamy jeszcze nie raz.
Tak, jak będę żył, to jeszcze przyjadę.
Na pewno zapraszam.
Dzięki otwarciu Muzeum Molke w Ludwikowicach Kłodzkich i emisjom żywego teatru historii w mediach i internecie zgłaszają się kolejni więźniowie oraz ich potomkowie. Dzielą się relacjami i pomagają w rozwiązywaniu nazistowskich tajemnic.
Z tego, co ci opowiadała mama, jak wyglądał taki typowy dzień życia tutaj w obozie?
Zaczynał się apelem. Kawa była rano do wypicia i do pracy. Potem był obiad po pracy. Był obiad, czyli to była jakaś zupa, nazywana zupa, to było coś rzadkiego z brukwi. No nie dość, nieczysto to było zrobione. Był tam jakiś piach, potrzeszczał była w zębach. Można było to wypić, no trzeba było to łyżką jeść i kawałek chleba było. Tak więc kombinowali, gdzie mogli, żeby coś wziąć, gdzieś się dostać, wyrwać coś dla siebie. Ziemniaki nabijali na drut, który wpuszczali potem do jakiegoś kotła, ale to już był gdzieś na hali produkcyjnej i to się tam gotowało w tym kotle. No, musieli mężczyźni, kobiety musiały uważać, czy przypadkiem nie idzie ktoś, kto by to zauważył.
Po zakończeniu wojny obiektem interesowali się Rosjanie. Stacjonowali w dzisiejszej Fabrycznej do końca lat 50. W Ludwikowicach Kłodzkich powstał 30. Wojskowy Batalion Górniczy. To część Wojskowego Korpusu Górniczego działającego do 1959 roku. Do WKG wcielano poborowych i żołnierzy z rodzin i środowisk uznawanych przez ówczesne władze za nieprzychylne reżimowi. Do batalionu przymusowo wcielony został w 1955 roku ojciec Krzysztofa Szpakowskiego, Mirosław Szpakowski. To on zaciekawił Krzysztofa obiektem Molke. Z informacji Mirosława Szpakowskiego wynika, że jeszcze w 1956 roku specjalna sowiecka saperska grupa eksploracyjna próbowała rozwikłać tajemnicę i dotrzeć do ukrytych niższych poziomów. W tym samym roku kilkunastu saperów zginęło przy próbie wejścia na dolny poziom fabryki. Do niższych poziomów prowadzić miał tunel łączący Molkę z zimną wodą, to okolice Sobonia. Mirosław Szpakowski jako dwudziestolatek osobiście tamtędy chodził. Przejście 8 kilometrów zajmowało mu godzinę. Gdy Rosjanie opuścili Ludwikowice i zlikwidowano podległe im bataliony robocze, usiłowano reaktywować kilkakrotnie kopalnię Wacław. Pod koniec lat 50. i na początku 80. takie próby podjęła dyrekcja Dolnośląskiego Zjednoczenia Przemysłu Węglowego. W 2005 roku szkocka spółka Gibson Group podjęła wstępne rozmowy w sprawie uruchomienia kopalni w Ludwikowicach Kłodzkich. W 2013 złożem zainteresowali się przedstawiciele australijskiej grupy kapitałowej Balamara. W listopadzie w rejonie pola Wacław rozpoczęły się odwierty badawcze. Inwestor deklarował, że w przypadku pomyślności badań w ciągu 3 lat zainwestuje ponad 100 milionów dolarów. Nowa kopalnia miałaby korzystać częściowo z istniejących szybów. Zakładano wydobycie 1,5 miliona ton węgla z zatrudnieniem do 2000 osób.
Zainwestowano olbrzymie pieniądze, badania potwierdziły zalegające złoże węgla. I tak jak za każdym razem z niewiadomych przyczyn odstąpiono od projektu. Nieoficjalne informacje mówią o tym, że australijska spółka odkupiła niemieckie plany kopalni w przeliczeniu za kilka milionów złotych i z dnia na dzień zrezygnowano z lokalizacji nowej kopalni w rejonie podziemnej fabryki Nobel Dynamit AG. Czyżby strażnicy przekazali informacje o zagrożeniu? Igor Witkowski był jednym z pierwszych, który odważnie zaczął mówić o tym miejscu w kontekście antygrawitacji i dążenia nazistowskich Niemiec w kierunku technologii kosmicznych.
Jest relacja takiego pana, który się nazywa profesor Hubertus Strughold, który trafił po wojnie do Stanów Zjednoczonych jako pionier medycyny kosmicznej. On był szefem Instytutu Medycyny Lotniczej Luftwaffe i opisał w jednym z wywiadów, jak pod ziemią prowadził doświadczenia z jakimś obiektem latającym. To samo w sobie jest dziwne. W każdym razie opisał to, że w obiekcie znajdowała się kabina. Testowane to było pod ziemią, ale pojawiały się problemy, bo trudno było obiektem sterować ze względu na to, że pojawiały się wibracje. Jak na opis dotyczący podziemi jest to rzecz dosyć dziwna, w każdym razie no raczej chyba wykluczająca rakietę. I to nam w każdym razie są sygnały, które no, świadczą o tym, że to miało jakoś związek z kosmosem, dlatego że ten profesor Hubertus Strughold, on wspominał na przykład, że prowadzono symulacje lotów na bardzo dużych pułapach i na przykład wymienił wartość 40 iluś kilometrów nad ziemią. Przez prześledzenie podporządkowania organizacyjnego komand roboczych udało się ustalić, że bardzo duży obiekt podziemny, który znajduje się w miejscowości Ludwikowice, który to jest kilka kilometrów raptem od tych Gór Sowich, gdzie był Riese, że bardzo duży obiekt znajdujący się tam był podporządkowany pod tą samą dyrekcję, pod to samo dowództwo i był częścią tego. To udało się udowodnić dzięki materiałom Czerwonego Krzyża, nawiasem mówiąc. I jest to miejsce no, szczególne. Obiekt podziemny, jaki tam się znajduje, jest zaadoptowaną kopalnią. To była bardzo duża kopalnia. Pole górnicze, czyli obszar, na którym znajdują się te wyrobiska, to jest około 36 km² i wykorzystana na cele właśnie produkcyjne, ale prawdopodobnie również badawcze. To znaczy o tym, że ona została zaadoptowana, to świadczy najlepiej to, że po prostu ilość bunkrów, jaka tam się na tym terenie znajduje w tej chwili. Powstały tam w czasie wojny takie, no można powiedzieć, standardowe betonowe drogi, bardzo duża ilość różnego rodzaju budowli, budynków betonowych, bunkrów. Natomiast są tam rzeczy też niezwykłe, to znaczy No poza tą tak zwaną Muchołapką. Jest to wąska, długa dolina między dwoma pasmami wzgórz. Ona była w czasie wojny całkowicie odcięta od świata. To znaczy wjazdy do doliny były dwa na obu jej końcach. Oba były pilnowane. I cała dolina była w zasadzie odcięta od świata. Tam nikt z mieszkańców, osób cywilnych, czy w ogóle nikt niepowołany nie miał prawa wstępu. Natomiast pierwszym elementem takim niezwykłym, który tam się pojawia, który został zauważony, to jest to, że pomimo tego, że dolina była odcięta, to wewnątrz tego obszaru mamy kolejne pierścienie ochrony. To znaczy pierścienie ochrony polegają na tym, że są ślady bram na przykład na drogach, które dają po prostu wygląd dwóch dodatkowych pierścieni. I są kluczowe miejsca, są bronione przez infrastrukturę taką typu czysto fortyfikacyjnego, do tego stopnia, że szyby wentylacyjne są powiązane z bunkrami, które mają bronić tych szybów, więc to jest rzecz niezwykła. Wiadomo, że Niemcy posługiwali się takim kryptonimem rozstrzygający wojnę w zasadzie tylko w stosunku do jednego projektu, o którym wiadomo, że miał służyć zbudowaniu napędu antygrawitacyjnego. Samo takie twierdzenie, że pracowano nad napędem antygrawitacyjnym jeszcze parę lat temu byłoby potraktowane jako kompletna fantazja i, prawda, bujanie w obłokach. Natomiast dzisiaj jest już inaczej, dlatego że to już z kolei nie ja, ale jeden z moich współpracowników, Henry Stevens, pracujący w Stanach Zjednoczonych, znalazł w archiwum dokumenty, które rzeczywiście mówią o tym, że taki projekt istniał i że generalnie jest to dokumentacja w zasadzie o charakterze taka naukowa i tam jest dokładnie wyjaśnione, w jaki sposób oni zamierzali tą grawitację generować, kontrolować ją i tak dalej. W każdym razie jest dokument, który potwierdza, że Niemcy w czasie wojny pracowali nad powiązaniem fizyki plazmy z grawitacją i z napędem w celu stworzenia jakiejś broni, prawda, niezniszczalnej, broni dalekiego zasięgu.
Miejsce wyjątkowe. Dlaczego Niemcy zdecydowali się tutaj na budowę tej fabryki? I czy zgadzasz się z teorią Igora Witkowskiego i innych, którzy mówią o tym, że pracowano tutaj nad Wunderwaffe, że właśnie w Muchołapce?
Zapewne tak. Trzeba się zastanowić, czym miało być Wunderwaffe. Czy to miała być jedna rzecz, czy kilka różnych technologii. Wunderwaffe mogło być zarówno pociskiem kumulacyjnym, w tamtych czasach to było rzeczywiście coś nowego, niebezpiecznego. Przecież dla czołgów to był wyjątkowo niebezpieczny, a łatwy w przenoszeniu środek walki.
Bo przecież tutaj w Ludwikowicach pracował profesor Gerlach. A czym się zajmował profesor Gerlach? Każdy skojarzy to z nożem. Prosta rzecz, nie? No właśnie, ale Gerlach przecież pracował nad antygrawitacją, nad wysokimi napięciami. On nie zajmował się nożami, on ich nie ostrzył. To jest doskonałe miejsce. Nikt się nie spodziewał, że tutaj można. Infrastruktura jest tutaj doskonała. Jest kolej, drogi są, woda jest, jest elektrownia. Przepalała ogromne ilości węgla na dzień. Kopalnia, jakby zabrakło, tym węglem też można było palić. Czyli było zaplecze. Co można było tutaj wyprodukować? Wunderwaffe na pewno. Ale jakie? Nie? Bo przecież nie robi się czegoś takiego, że przenosi się z Lubiąża profesorów, doktorów, naukowców wszelkich dziedzin, generalnie związanych z fizyką i matematyką. Tutaj do Ludwikowic, no bo po co?
Wracając do Muchołapki, co w niej było?
Tutaj prawdopodobnie przeniesiono projekt Die Glocke, czyli dzwon, ponieważ sercem silnika antygrawitacyjnego był dzwon. Zasada działania opisana wtedy była prosta. Należy przyłożyć prąd o dużym napięciu i o dużym natężeniu. Tutaj była elektrownia. Przewody, kable były takie, które prowadziły do Muchołapki.
Dodatkowo do Ludwikowic z Dzierżoniowa prowadziła jeszcze linia.
Jeszcze linia dodatkowa, żeby oświetlać Ludwikowice? No raczej nie. To jest pierwsza rzecz. Niemcy w tamtym czasie, bazując na naukowcach najwyższej klasy, odrzucając pewne schematy, zasady, poszli dalej.
Schematy. Dokładnie, tak.
Myślę, że doszli chociażby do Ludwikowic, czyli do projektu Chronos, do projektu Die Glocke. Silnik antygrawitacyjny nie może nie działać z tego prostego względu, że tak niedawno, kilka lat temu udowodniono, że istnieje pole grawitacyjne, które jest mierzalne i jest pochodną pola magnetycznego. Tak jak pole magnetyczne jest pochodną z prądu płynącego przez przewód.
Prace w Górach Sowich trwały do wiosny 1945 roku, gdy wkroczyły tu pierwsze oddziały Armii Czerwonej. Natychmiast rozpoczął się wywóz maszyn, urządzeń, materiałów budowlanych. Jechały do Związku Radzieckiego. Wstęp na teren budowy o kryptonimie Olbrzym był w tym czasie zabroniony. Dlatego dziś bardzo trudno jest odpowiedzieć na pytanie, co i gdzie Niemcy zdołali wybudować, co zostało zniszczone lub ukryte i zamaskowane przez samych Niemców, a co zniszczyli Rosjanie. Historia oraz wyjątkowość miejsca i tego, co tu się wydarzyło, są inspiracją dla wybitnych artystów.
Kiedy pierwszy raz przyjechałem do Ludwikowic Kłodzkich, kiedy poznałem Krzysztofa Szpakowskiego, on pokazał mi właśnie kopię różnego typu notatek dotyczących tego faktu.
Zainspirowało mnie to do stworzenia rock opery Szambalia. Szambalia jest nazwą własną. Tak naprawdę cywilizacja ta nazywała się Shangri-La. Na zachodzie nazywana była też Szambalą. Pomimo tego, że jest to absolutna fikcja literacka, jednak starałem się zawrzeć w niej bardzo dużo faktów. Akcja dotyczy wielu wątków, które są powiązane właśnie z wyprawami organizowanymi przez Himmlera, dokładnie przez Stowarzyszenie TUL. Wyprawami, które miały na celu udowodnienie, że Niemcy pochodzą od pradawnej aryjskiej rasy panów. Jedna z tych wypraw dotarła do bardzo starych rękopisów, które były też kopią jeszcze starszych, w których to opisywano między innymi rzekome pradawne, starożytne statki latające, tak zwane wimany.
Tu kończymy opowieść o Molke. Ten budynek za mną to jest miejsce, budynek dyrekcji, a więc miejsce, z którego zarządzano całą tą przemysłową doliną, łącznie, prawdopodobnie łącznie z częścią fabryki Nobel Dynamit AG. Nie tylko dlatego ten budynek zasługuje na uwagę. Wiąże się z nim bardzo ciekawe opowiadanie o przekaz, bardzo wiarygodny przekaz asystentki dyrektora, który tutaj zarządzał tą doliną, o depozycie schowanym dokładnie w tym miejscu. Ale o tym i o innych depozytach, o wanience złota ukrytej w Górach Sowich, o depozycie schowanym w kinie w Głuszycy, o tym wszystkim opowiem w następnym odcinku. Dziękuję bardzo za uwagę. Krzysztof Szpakowski.